W cotygodniowych kursach gościmy od sześciu do dziesięciu uczestników różnych firm.
Jestem przedstawicielem firmy Sempo. Jestem świeżo po Akademii Gerda, a przyjechałem tutaj, żeby poszerzyć swoją wiedzę techniczną i poznać zasady montażu drzwi Gerda.
Pierwszy dzień szkolenia zaczynamy o godzinie dziesiątej. Jest to czas poświęcony na wiedzę teoretyczną. Drugi dzień szkolenia jest dniem na sprawdzenie wiedzy zdobytej dzień wcześniej w sposób praktyczny. To moment do szkolenia z zakresu montażu drzwi do domów i mieszkań.
Prowadzący szkolenie Paweł mm, zadbał o przystępną formę przekazu. Dzięki temu zagadnienia trudne okazały się proste. Poznałem kodeks montażysty, co w przyszłości pozwoli mi lepiej rozumieć i rozwiązywać problemy moich klientów.
Grupa montażowa po zakończeniu instruktażu wychodzi bogatsza o umiejętności montażu warstwowego, montażu wizjerów, montażu samozamykaczy, montażu zamków T T I, skracaniu drzwi. Po części praktycznej szkolenie zwieńczone jest egzaminem końcowym oraz wręczeniu dyplomów, a także certyfikatów.